Jakie są moje wymarzone oświadczyny? To jest zajebiste pytanie, bo słuchajcie, dużo ludzi myśli, że ja jestem taka co nie, że ja bym chciała w ogóle w jakimś, nie wiem, mega publicznym miejscu, jakiś, no chuj wie co, co nie? A ja jedyne, co bym chciała, to po prostu, znaczy takie wymarzone, to pójść na plażę o 6, 5 rano, na wschód słońca i wtedy. Tylko chciałabym, żeby to nagrywał. Albo nagrywała. Ale no, coś takiego. A szczerze, jak ta osoba byłaby taka, wiecie, dla mnie idealna, to mogłaby się nawet oświadczyć w domu, przy pizzy, jakby oglądając Harry'ego Pottera ze mną. Serio. Natomiast takie mega wymarzone to chyba właśnie tak na plaży, wschód słońca, jesteśmy sami, nagle ta osoba klęka, no przecież to jest kurwa magiczne.